Witam w 16. lekcji matematyki od podstaw. Dzisiaj zajmiemy się podzielnością sum prostych ciągów liczbowych ze względu na ich postać ogólną. Tak, chodzi oczywiście o liczby naturalne. I tutaj zacznijmy od razu od zadania. Zbadaj podzielność sumy czterech kolejnych liczb naturalnych. W poprzedniej lekcji właśnie wypisywaliśmy takie sumy, więc teraz będziemy to od razu wykorzystywać, tę wiedzę, że cztery kolejne liczby naturalne zapiszemy w postaci n, n plus 1, n plus 2 oraz n plus 3, więc ich suma wynosi 4n plus 6, tak, gdzie n jest liczbą naturalną. No i jak zbadać podzielność takiej sumy? Musimy spojrzeć na to, co stoi przy n. Tutaj widzimy czwórkę. Możemy sprawdzić podzielność tej całej sumy przez dzielniki czwórki. Oczywiście nie będziemy używać tutaj jedynki, która zawsze jest dzielnikiem, bo każda liczba dzieli się przez 1 i tutaj nic ciekawego nie odkryjemy. Ale mamy takie liczby jeszcze jak 2 i 4, które są dzielnikami czwórki. Tak więc spróbujmy podzielić te nasze sumy 4n plus 6 na 2. Tutaj zarówno 4, jak i 6 się dzieli na 2, więc możemy napisać, że suma tych czterech kolejnych liczb naturalnych dzieli się przez 2. No i to akurat łatwo było zgadnąć, ponieważ wśród czterech kolejnych liczb naturalnych dwie są parzyste, dwie są nieparzyste, więc musi wyjść nam suma parzysta. Ale jeśli podzielimy sobie przez 4, to się nam okaże, że no 4n się nam podzieli na 4 i wyjdzie n, ale szóstka się już nam nie podzieli. W szóstce jest jedna czwórka i jeszcze zostanie do podziału 2, tak? Czyli dwa reszty nam zostało. No i na jakimś prostym przykładzie możemy zobaczyć, że faktycznie tak jest dla czterech kolejnych liczb naturalnych. Niech to będzie na przykład 10 plus 11 plus 12 plus 13. Tak, w sumie to jest 46. No i faktycznie 46 w dzieleniu przez 4 daje nam resztę 2. Zbadaj podzielność sumy, punkt drugi, trzech kolejnych liczb parzystych. Znowu zapiszemy sobie tę sumę jako 2n plus 2n plus 2 plus 2n plus 4. Tak, to są trzy kolejne liczby na parzyste.
Ich suma to 6n plus 6, gdzie n jest liczbą naturalną. I tym razem przy n stoi szóstka, więc wypiszmy sobie dzielniki szóstki. 1, 2, 3, 6. Przez 1 podzielności sprawdzać nie będziemy, ale przez 2, 3 i 6 już możemy. Tak, czyli nasza liczba 6n plus 6 w dzieleniu przez 2. No jak są same liczby parzyste, to można się domyślić, że będzie to podzielne przez 2. Tak, suma liczb parzystych jest zawsze parzysta. Reszty 0 oczywiście. Gdy podzielimy 6n plus 6 przez 3, no okaże się, że też mamy reszty 0. No a jak podzielimy przez 6, to będzie tak samo, znowu reszty 0. Czyli suma trzech kolejnych liczb parzystych ma na pewno dużo dzielników. Dzieli się przez 2, 3 i 6 zawsze. Zbadaj podzielność sumy czterech kolejnych liczb nieparzystych. Tak, liczbę nieparzystą powiedzieliśmy sobie w poprzednim odcinku, że możemy zapisać jako 2n plus 1. Swoją drogą to jest postać liczby, która w dzieleniu przez 2 daje resztę 1. Tak można też na to w ten sposób spojrzeć, bo faktycznie liczba nieparzysta w dzieleniu przez 2 musi dać tę resztę 1. Kolejne liczby po niej to oczywiście 2n plus 3, 2n plus 5 i 2n plus 7. W sumie to będzie 8n plus 16. Tak, dobrze. No i tutaj mamy ósemkę, więc dzielniki ósemki to jest oczywiście 1, 2, 4 i 8. No i zobaczmy podzielność przez 2. Tutaj jak podzielimy sobie 8n plus 16 przez 2, to okaże się, że to jest liczba parzysta. I oczywiście reszty nie będzie w takim razie. W dzieleniu przez 2. Tak można się było tego domyślić. Jak mamy cztery liczby nieparzyste, no to każda z tych nieparzystych ma taką, powiedzmy, jedynkę, która się sparuje z inną jedynką z innej liczby nieparzystej, prawda? A tutaj w przypadku dzielenia przez 4 również nie będziemy mieli reszty.
A jak podzielimy sobie przez 8, to także nie będzie reszty. Tak, n plus 2. W zasadzie to ja tutaj troszkę źle piszę. Powinienem to wszystkie te sumy w nawiasach umieszczać. Tak, z uwagi na kolejność wykonywania działań. Tak, to lepiej to poprawię. Tak, skrót myślowy tutaj nie jest wskazany. Dobrze. Zbadaj podzielność sumy trzech kolejnych liczb podzielnych przez 5 tym razem. No to w tym wypadku bierzemy najpierw liczbę 5n, potem liczbę o 5 większą i kolejną o 5 większą. W sumie to będzie 15n plus 15. No to tak naprawdę nie musimy tutaj przez nic dzielić jakoś szczególnie, bo wszystkie dzielniki piętnastki 1, 3, 5 i 15. Zresztą tak samo jak w poprzednim przypadku z ósemką i szesnastką, wszystkie dzielniki piętnastki są również dzielnikami tej drugiej części, więc tutaj wszędzie jest ta podzielność bez reszty, tak, występuje. Dobrze. 6 kolejnych liczb podzielnych przez 3. Tak, aż 6 tym razem. Mamy tak, podzielne przez 3 to będzie 3n plus 3n plus 3, tak, liczba o 3 większa za każdym razem. 3n plus 6, 3n plus 9, 3n plus 12 i chyba jeszcze jedna, tak, tak, jeszcze jedna plus 3n plus 15. No to nów będzie 18, a z liczb to jest 9, 18, 30, 45. No i tym razem akurat jakaś reszta z dzielenia nam wystąpi. Tak, zobaczmy sobie dzielniki osiemnastki. 1, 2, 3, 6, 9 i 18. No i teraz 18n plus 45. Jak podzielimy sobie na 2, to od razu zobaczymy, że <clears throat> zobaczymy sobie, że to będzie liczba, która w dzieleniu przez 2 daje resztę 1, tak? To będzie 9n plus 22, reszty 1. No i jak to można zinterpretować jeszcze tutaj w sześciu kolejnych liczbach podzielnych przez 3, no to one są na zmianę parzysta, nieparzysta. Tak, na przykład 12, 15, 18. Tak, na zmianę jest parzysta, nieparzysta, więc mamy tutaj 3 parzyste i 3 nieparzyste, więc w sumie musi to być oczywiście liczba nieparzysta. Jeśli podzielimy 18n plus 45 na 3, to już nie ma problemu z podzielnością. No tutaj akurat łatwo się tego domyślić, jak dodamy do siebie liczby podzielne przez 3, to wynik musi być podzielny przez 3. Tak, 6n plus 15 bez reszty. Jak podzielimy przez 6. O, dobra, ta suma jest ciekawsza do analizy. Tutaj znowu będzie reszta, tak, 3n plus i teraz w 45 jest 7 szóstek, czyli plus 7, no i reszty będzie 3, tak, bo 42 na 6 to 7 i jeszcze 3 reszty zostały. Możemy jeszcze podzielić na 9. Tutaj już nie będzie reszty, tak, bo to będzie 2n plus 5 bez reszty. No jakbyśmy podzielili jeszcze przez 18, no to się okaże, że tutaj znowu będzie reszta. Tak, n plus i teraz w 45 są dwie osiemnastki, czyli n plus 2. Reszty, no i teraz dwie osiemnastki to jest 36, do 45 brakuje 9, tak? N plus 2, a reszty 9. Dobra, no i teraz zbadamy sobie podzielność sumy czterech kolejnych liczb dających w dzieleniu przez 6 resztę 4. Okej. No to tak, nasza suma to będzie... Tak, musimy sobie przypomnieć, jaka jest postać liczby dającej w dzieleniu przez 6 resztę 4. To jest 6n plus 4, tak? Bo liczba podzielna przez 6 jest w postaci 6n. No a żeby dawała resztę 4 w tym dzieleniu, to do 6n musimy dodać 4. No i te liczby różnią się od siebie o 6 za każdym razem.
Tak, o 6 większa znowu będzie liczba, która w dzieleniu przez 6 daje resztę 4, czyli to będzie 6n plus 10. No tak, 10 też daje w dzieleniu przez 6 resztę 4, to też tak można zauważyć. Jeszcze dwie liczby, czyli 6n plus 16 plus 6n plus 22. Tak, ja tutaj zapomniałem wszędzie dopisać, że n jest oczywiście liczbą naturalną. To jest dobry nawyk, tak zapisywać te zmienne, co oznaczają. Tak, a w naszym przypadku 24n wychodzi i z tych liczb będzie 20, 30, 52. Tak, n jest liczbą naturalną. No i dzielniki liczby 24 to jest 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 i 24. No dobrze, to może zobaczmy tylko te liczby, które nie będą nam dawały jakąś resztę, tak? Jakbyśmy podzielili przez 2, no to widzimy, że tutaj wyjdzie nam reszta, nie wyjdzie nam reszta, tak? Bo mamy obie liczby parzyste. Jeśli podzielimy przez 3, to będzie inaczej. Tak, jeśli podzielimy naszą sumę przez 3, to będzie 8n, bo 24 dzielimy na 3, a 52 nie podzieli się na 3, podzieli się za to 51. No i to jest liczba wtedy 17, tak? Czyli 8n plus 17, reszty 1. Jeśli naszą sumę podzielimy przez 6, to się okaże, że wyjdzie nam 4n plus, no i 52 nie podzieli się na 6, 48 podzieli się na 6 i to jest 8. Tak więc reszty nam brakuje 4 jeszcze, tak, do 52. Jak podzielimy sobie przez 8 naszą sumę, to się okaże, że znowu się nam nie podzieli to 52 przez to, przez co dzielimy. Czyli tak, to będzie 3n plus, no i 48 się dzieli na 8, to jest plus 6 i znowu reszta 4. Jeśli podzielimy naszą sumę na 12, to dostaniemy 2n plus, no i znowu to 48 się nam pojawia, bo 48 ma też dużo dzielników. 48 na 12 to 4. No i reszta znowu 4 wychodzi. No a jak podzielimy na 24, To będzie n plus i znowu 48 dzieli się na 24 i reszty brakuje nam 4. Proszę bardzo, w czterech przypadkach wyszła nam taka sama reszta. Co więcej, pokrywająca się tutaj z resztą naszych początkowych liczb. Tylko oczywiście dzielenie nie było przez tą samą liczbę za każdym razem. No i jeszcze zbadamy sobie sumę trzech kolejnych liczb dających w dzieleniu przez 4 resztę 1. Tak, ostatni przykład. Może na czerwono. Dobra. W dzieleniu przez 4, czyli musimy wziąć 4n i dodać resztę 1. Potem liczba o 4 większa to będzie 4n plus 5 i 4n plus 9. To będzie 12n plus 15, gdzie n jest liczbą naturalną. Tak, no i dzielniki dwunastki już sobie wypisywaliśmy gdzieś przy okazji, chyba, czy nie? A nie, nie mieliśmy dwunastki jeszcze, ciekawe. No dobrze, to wypiszmy sobie dzielniki dwunastki. To jest oczywiście 1, 2, 3, 4, 6 i 12. Dobrze, no to jeśli podzielimy sobie naszą sumę przez 2, no to tutaj wyjdzie nam reszta. Tak, to będzie 6n plus 7, reszty 1. To jest liczba nieparzysta. Jeśli podzielimy sobie naszą sumę przez 3, to akurat wyjdzie nam bez reszty, tak? 12 i 15 się dzielą przez 3. Jak podzielimy sobie przez 4, to wyjdzie nam 3n, no i w 15 są 3 czwórki i reszty też będzie 3. O, ciekawy zapis. 3n plus 3, tak? I jeszcze reszta też 3. Dobra, przez 6 jak podzielimy, to wyjdzie nam 2n plus 2 szóstki i reszty 3. No i tak samo z dwunastką. Jak podzielimy na 12, to wyjdzie nam n plus 1, a reszta również 3.
Dobrze, no w tej lekcji trochę praktykowaliśmy takiego typu badanie podzielności sum. Tak myślę, że inne przykłady po takim ćwiczeniu będą już raczej dość proste. Dobrze, dziękuję za uwagę.